Lecimy z teścikiem Tajfuna od Jorge, czterdzieści dziewięć strzałów, trzydzieści milimetrów, także palimy i zobaczymy, jak to pyka. No i Tajfun Jorge, czterdzieści dziewięć strzałów. Zobaczymy, jak on sobie pyka. trzydzieści milimetrów. Podsumowanko Tajfuna od Jorge, kostka. Moim zdaniem dziesięć na dziesięć. Naprawdę robi, robi robotę, strzela fajnymi seriami, dosyć głośna, więc, więc taka ocenka ode mnie. Dajcie znać oczywiście, co wy myślicie o tej kostce, czy wam się też podoba, czy też nie. To by było na tyle. Miłego z tej strony Śmiechol.